Dzisiaj w pracy przy rozmowie z kolegą zapytał mnie, czy lubimy czasem tą drugą dziurkę.
No wiesz, to jest tak intymne, że chyba nie prowadziłeś dalszej rozmowy. To jest zbyt osobiste, żeby o tym rozmawiać.
No tak.
I co odpowiedziałeś?
Może nie, bo nie chcemy już mieć na razie więcej dzieci.
Przyszedł nasz synuś kochany.
O, proszę. Gdzie ty byłeś całą noc? My tu z matką się martwimy o ciebie. A ty co?
U dziewczyny byłem.
No i co ty tam robiłeś?
Waliłem całą noc.
Jurny po tacie, widzisz? Ho, ho, ho. Gratuluję. Jak było?
No, waliłem, waliłem i nie otworzyła.
Grubasie, co dzisiaj chcesz na obiad?
Nie wierzę. Jaka zmiana? A co mam do wyboru?
Goloneczka zapiekana w piwie, opiekane ziemniaczki z rybą, no ewentualnie kluski śląskie z roladą i kapustą modrą.
A ty co byś wybrał? Ja bym wybrał to trzecie. Zapewne jest smaczne.
Proszę.
Ale to są jakieś chipsy.
Kluski śląskie z roladką i kapustą modrą. Tyle, że z torebki.
Stara, pytanie mam życiowe.
Stara, to jest twoja dupa. Co żeś znowu wymyślił?
Zgodziłaś się na oddawanie swoich organów w razie czego?
No oczywiście, że tak.
Bo tak sobie pomyślałem, czy dziś wieczorem nie zgodziłabyś się oddać jednego ze swoich organów?
Dziś wieczorem będzie bolała mnie głowa.
A czy będzie bolała ci głowa, jak ci zapłacę?
To zależy, ile masz do zaoferowania.
15 100 zł.
Płatne z góry. Z jakieś jaja robisz ze mnie? Przecież to są stare pieniądze.
<laughs> Stara dupa, to i pieniądze stare. <laughs> Stara, pytanie mam życiowe.
Stara, to jest twoja dupa.
No dobrze było.
Nie śmiej się, to nie jest takie proste.
Stara, to jest twoja dupa.
Weź normalnie. Stara, to jest twoja dupa.